<clears throat> Siemaneczko. Dzisiaj wam pokażę, jak jeść Oreo. Ciężko się nagrywa z kamerą w zębach, w sensie z telefonem, ale okej. Musimy otworzyć nasze Oreo. Więc no tak. Trzeba to otworzyć mniej więcej w taki sposób. Oczywiście musimy to robić jedną ręką, bo inaczej się nie da tutaj. Kuźwa, zbyt ciężko jest to otworzyć, więc no, musieliście tego zrobić. Ale tak, mamy tutaj już nasze Oreo i tak nasze Oreo bierzemy. Jeżeli mamy Oreo, to musimy to rozwalić. I teraz tak. Kuźwa. Jak widzicie, niestety produkt ma pewną wadę, ale to w pojedynczych takich ziomeczkach jest i musimy to wylizać. Znowu wada. Możemy sobie to zjeść, ale nie polecamy tego. Najlepiej to zlizać. O, jak widzimy, już zlizaliśmy to do końca i to zostawiamy na bok. Teraz to. Kolejne wylizane. I tutaj mamy dużo tego i to też wylizujemy. Jak widzicie, te ciastka mają dużo takich wad, ale okej. Trzeba wylizać znowu. Polecam wam to robić w taki sposób, żeby tutaj już nic nie było. Tutaj kolejne. Jak widzimy, mi się tego nie chce już wylizywać z kamerą w zębach, bo to jest ciężkie, no. I tak, jak to wyliżemy, to nie możemy na przykład takiego czegoś zjeść, bo to jest węgiel. Jak widzicie. No, Roxana węgiel, no i tyle. I to możemy dać na przykład do pieca, psu, kotu, małpie, żyrafie. Komu chcecie. Przyjacielowi, który jest idiotą, też możecie. No i tak, Jeżeli chcecie więcej takich poradników, jak jeść oreo, no to napiszcie w komentarzu. No i siema. Żegnam was z telefonem w gębie. Elo.